Przychodzisz tu po przygodę, lecz pustkowia chcą cię złamać. Siła i honor. To nas definiuje.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami seria o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie sześć pakietów kart. No to zaczniemy może od tego pakieciku. Bo czemu by nie? I co tu będzie? Nic jak póki co ciekawego. Epików nie było. Legend tak samo. Teraz ten pakiecik to jest taki pakiecik specjalny jakby z roku Feniksa. Zobaczymy, co tu się znajduje. O, epic. Elegancko. Aj, otworzyłem nie w takiej kolejności, nieważne. No i zobaczmy tego epika. No, spoko łuk. Nie powiem. Teraz kolejny pakiet. O, kolejny epik. I to jeszcze z najnowszego dodatku, to bardzo dobrze. O, ten skorpion, ja go widuję. No i zobaczmy tego epika. E, taka sobie już mam tą kartę, więc będzie do kompletu. Kolejny pakiecik, jakiś specjalny. A w nim pewnie nic ciekawego. No i tak też jest. No może poza tą kartą do Paladyna. Kolejny pakiet. O, epic, great. A nie ma legendy. No właśnie. Co to za epic? No całkiem spoko. I nie mam w ogóle tej karty. I ostatni pakiet. Na pocieszenie będzie coś tutaj. Epic, legenda. Jest! Pięknie, legenda.
No to super, oby była jakaś fajna, dobra, a nie krab. Choć znając moje szczęście, raczej to drugie. Dobra, zobaczmy tą legendę. trzy, dwa, jeden.
Legendarna karta!
O, do szamana. I tutaj widać, że to jest legenda do murloków. No i spoko, bo akurat mam deck na murlokach i brakuje mi tej karty. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!